Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu są zadania otwarte, krótkie odpowiedzi, co będziecie związane z liczbami rzeczywistymi, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie. Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania. W tym zadaniu nawet nie przydadzą Wam się za bardzo tablice maturalne, ale kalkulator może się przydać. No i myślę, że to wszystko. Rozpoczynamy. Mamy znaleźć liczbę, której 0,5% lub też 0,5% jest równe 15. Moi drodzy, zadanie procentowe, jak sobie z tym poradzić? No więc tak, co my wiemy w tym zadaniu o tej liczbie? Wiemy, że jej 0,5%, czyli 0,5% jest równe 15. No więc zapiszemy to sobie, czyli widzimy, że 0,5% to jest 15 równe 15 danej liczby, czyli ta część liczby jest równa tyle. Natomiast nie zapisuję równa się, ponieważ nie mogę przyrównać procentu do normalnej liczby. Procent nie istnieje sobie jako taka po prostu liczba. Procent musi istnieć z czymś, dlatego zapisałam to tutaj w postaci takiej kreski. Ale ta kreska nie jest zapisana bez powodu, dlatego że ja teraz chcę znaleźć moją liczbę i też chcę przedstawić ją w formie procentu. No bo tak, moja liczba to jest ile procent? To jest całość, czyli to jest 100%. Czyli ja teraz chcę się dowiedzieć, ile wynosi 100%, skoro wiem, ile wynosi 0,5%. No więc oznaczam sobie moją liczbę poprzez x i tak uzyskuję, moi drodzy, pewną proporcję. To jest wprost proporcjonalne, dlatego że wraz ze wzrostem procentu wzrasta wartość liczby. Istnieje też odwrotna proporcjonalność i na to musicie uważać, dlatego warto dosyć uważnie czytać wszystkie zadania. I teraz, moi drodzy, jak sobie z tym poradzić? Pozwolę sobie podkreślić tę proporcję i wiemy, chociażby z chemii na przykład, że rozwiązuje ją się następująco. Mnożymy tutaj na krzyż 100% razy 15, czyli mamy 100% razy 15 dzielone przez to, co tutaj nam zostało po tej stronie x. Czyli mamy 0,5%. I teraz jak widzicie, bardzo ważna sprawa, te jednostki nam się tutaj redukują, czyli nie będziemy mieć w wyniku procentu i my tego nie chcemy, bo chcemy poznać konkretną wartość liczby. I wystarczy teraz, że dokonamy mnożenia, czyli 100 razy 15, a następnie to podzielimy przez pół i to dostaniemy nasz wynik. I jeżeli to zrobicie, dostaniecie wynik w postaci 3000, czyli nasza liczba szukana równa się 3000. No i moi drodzy, jakbyśmy się tak przypatrzyli, to faktycznie, jeżeli mamy do czynienia z tak dużą liczbą, to jej 0,5% może być równe 15. I to jest, moi drodzy, koniec zadania. Polecam wykorzystywać tę metodę, tego typu zapis w wielu zadaniach z procentami. On obrazowo pozwala Wam zobaczyć, z czym macie do czynienia.
Pamiętajcie natomiast jeszcze raz, żebyście nie przyrównywali procentu do liczby, bo procent nie jest równy liczbie. Procent sam z siebie nie może w pewnym działaniu egzystować. On musi być albo pomnożony przez liczbę, dodatkowo oczywiście zamieniany na ułamek dziesiętny, albo może istnieć sobie w zapisie pewnej proporcji. Dlatego bądźcie bardzo czujni i uważajcie po prostu na to. No i teraz, moi drodzy, cóż, ja zapraszam Was do innych zadań związanych z procentami i ogólnie z maturą, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości lub też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, nie czekajcie, wysyłajcie wszystko na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.